Norman Parke i Artur Sowiński. Sowiński czy Park? To wszystko wyjaśni się w sobotę, w najbliższą sobotę w Ergo Arenie. Dziękujemy serdecznie. Transmisja z gali w systemie pay-per-view cyfrowego Polsatu, dostępna także na ipla kropka t v y, oraz k s w t v kropka com. Dziękujemy panowie bardzo serdecznie. Uwiecznić spojrzenie obu zawodników w swoich urządzeniach nagrywających. Akop Szostak, Erko Jun, K S W czterdzieści dziewięć w sobotę, osiemnastego maja. Bilety w systemie e bilet kropka p l. Dziękujemy panowie, do zobaczenia w Gdańsku. Dziękujemy serdecznie. Karol Bedorf i Damian Grabowski. Panowie, serdecznie dziękujemy. Zostawcie coś dla widzów, którzy będą w sobotę, a przede wszystkim w piątek. To będzie pierwsze spotkanie obu zawodników. No nie pierwsze, pierwsze już było, to będzie pierwsze w Warszawie. I zapraszamy także do nas właścicieli Federacji K S W, Maciej Kawulski, Martin Lewandowski. Walka zaplanowana na pięć pięciominutowych rund, której stawką jest pas mistrza Federacji K S W. Kaszubowski versus Soldic. Thank you, dziękujemy serdecznie. Zapraszamy też po raz drugi właścicieli Federacji K S W. No i mamy możliwość. Pan Martin, pan Maciej, zapraszamy gorąco. Ktoś, ktoś musi ten pas przytrzymać, no to Martin będziesz musiał przytrzymać pas sam. Jest, jest, jest pan Maciej. A więc wszyscy są w komplecie, drodzy Państwo. Ja mam nadzieję, że w komplecie będziemy również w sobotę, osiemnastego maja w Ergo Arenie. Bilety na e bilet kropka p l i transmisja w systemie pay-per-view. Walka wieczoru. Materla versus Askham. Walka o pas w kategorii średniej. Dziękujemy Państwu serdecznie. Scott Askham, Michał Materla, Maciej Kawulski, Martin Lewandowski. Mam nadzieję, że wszyscy Państwo są zadowoleni.